Polska Północno-Zachodnia 161 Oskar Bravo 020, łamane przez mobil, okolice Drawska Pomorskiego.
No Drawsko Pomorskie, okolice Drawska Pomorskiego, doszedłeś do mnie, ale już słaby sygnał, propagacja się kończy. Operator Jacek, okolice miasta Grenoble, stacja bez znaku. Mike do ciebie.
No witam, witam Jacku, witam Jacku. Nie zrozumiałem QTH, nie zrozumiałem QTH. Proszę jeszcze raz.
QTH Grenoble, Grenoble. Mike do ciebie.
A gdzie to jest, powiedz mi?
Dywizja 14, dywizja 1, 4, QTH Grenoble. U podnóża Alp.
Zrozumiałem, Jacku, zrozumiałem. 14 Dywizjon, Viva la France, miejscowość Grenau, Grenau. Raporcik dla Ciebie w Santiago bez wskazań, u mnie w mobilu bez wskazań, a modulacyjnie to wychodzisz od jedynki do piątki. Dobrze, dziękuję również, znaczy dziękuję za łączność, bo słyszę, że tam na kawę się wybierasz, żeby Cię żona nie pogoniła. Ja bym poprosił tylko raport zwrotny. Dziękuję za QSO, w Twoją stronę kłania się Oskar Bravo 020, łamane przez mobil. Proszę na finał, Jacku, mikrofon do Ciebie.
No QTH nie Grenau, tylko Grenoble. Grenoble.
Roger, Roger, Grenoble, Grenoble, no znajdę, znajdę.
No niestety propagacja już strasznie siada, już prawie nikogo tu nie słyszę. Także wszystkich żegnam, nie gniewajcie się, wiem, że jeszcze dużo tam woła, ale to już śladowo tylko słychać. Już o tej godzinie normalnie to nie, to jest wyjątkowo, że jest propagacja jeszcze na Polskę. Także wszystkiego dobrego, 7-3, u mnie się wszystko strasznie nagrzało, niech to się ochłodzi, bo i moc mi spadła prawie o połowę. Także 7-3, do usłyszenia. Żegnam was wszystkich, operator Jacek z okolic miasta Grenoble, z Francji. No i będę znowu, jak będzie propagacja na częstotliwości, szczególnie na tym kanale, bo tu mam SWR bardzo dobry, tu właściwie 1-1 jest.
No również, Jacku, żegnamy i tam miłej kawy, miłego popołudnia.